Jesteście bardziej odporni, niż wam się wydaje. Spokojnie. Jakieś rzeczy was nie muszą poturbować, one mogą was wzbogacić. Tylko to jest niestety często kwestia interpretacji, nie? Bo jak wejdę w rolę męczennika, to rzeczywiście jakaś rzecz może mnie przeturbować, dać mi bliznę. Ale jak zapytam siebie, co mogę z tego wyciągnąć, mogą stać się bardzo fajne, nieoczekiwane rzeczy. No bo, dobra, zdarzyło się, że dziewczyna cię odrzuciła. I teraz, jeżeli tak to zostawisz, że o nie, dziwnie się poczułem i to chyba dziwnie o mnie świadczy, no to tak to zapamiętasz i ciebie to przeturbuje. Ale jeżeli to się wydarzy, a ty znajdziesz tam coś zabawnego i pomyślisz, kurde, w sumie to tak śmiesznie, że taki zaspany w ogóle do niej zagadałem, jak to musiało z jej perspektywy w ogóle zabawnie wyglądać. Zadzwonisz do kolegi, jeszcze opowiesz, stary, w ogóle jak do niej podszedłem i nagle co się stało? Interpretację zrobiłeś pozytywną czegoś, co było powiedzmy dla ciebie bardzo negatywne i nie zapamiętałeś tego aż tak strasznie. Więc to ci nie zostawi ci blizny po prostu w twoich emocjach, bo zmieniłeś interpretację tego na koniec. Dodałeś taki, wiesz, twist, nie?